Chciałoby się zrobić taki mały quiz. A które to umowy? Dzisiaj mówiłem tutaj o Kędzierzynie-Koźlu, o ludziach pracujących przede wszystkim w Urzędzie Miasta, którzy realizują z nami już dziewiętnaście umów na osiemdziesiąt siedem milionów złotych dofinansowania. Po stronie gminy Kędzierzyn-Koźle i pani prezydent jest to zaangażowanie około stu siedemdziesięciu milionów złotych. To pokazuje, że pierwszą umowę, notabene na bioróżnorodność, podpisaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, czyli w ciągu czterech lat no taka dynamika rzadko się zdarza, jeżeli chodzi o samorząd, samorząd jakikolwiek samorząd lokalny. dziewiętnaście umów, dzisiaj kolejne dwie umowy, czyli zbliżamy się do prawie dziewięćdziesięciu milionów złotych dofinansowania w przypadku miasta Kędzierzyna-Koźla. I to jest wszystko zrobione dla mieszkańców, bo czy to jest projekt związany z bioróżnorodnością, to on zawsze ma komponenty po pierwsze infrastruktury, po drugie też i edukacji, projekty związane z rewitalizacją, to to sami doświadczacie tego, wyremontowany basen, wielka odwaga władz miasta, że przy dofinansowaniu niespełna pięciu milionów złotych, inwestycja na ponad dwadzieścia pięć milionów złotych, ale warto było to robić, do tego hospicjum, które nie, nie, niedługo będzie otwarte, żłobek, to wszystko ma jakiś po prostu plan, przede wszystkim w głowach pani prezydent i współpracowników, a później z tego korzystają mieszkańcy. Więc to mnie, to mnie cieszy, że jest jakaś polityka, jest jakaś relacja z mieszkańcami, co my dla nich robimy po prostu. No przede wszystkim projekt z, z, z ochrony bioróżnorodności. To już jest trzeci projekt realizowany przez władzę, jako lidera przez, przez władze miasta. Czy, czy to było partnerstwo z gminą Ujazd we wcześniejszych projektach, teraz jest Miejska Biblioteka, do tego jest spółka Czysty Region. No to pokazuje, że fajnie też się dzielicie tymi projektami w rozumieniu realizacji. Że ta realizacja nie jest tylko w kręgu urzędników, ale ta realizacja zaprasza innych partnerów i pokazuje, że nie tylko to jest bioróżnorodność, ale równo, również różnorodność realizacyjna. I to mnie, to mnie cieszy. Druga rzecz bardzo istotna, to już kiedyś zaczęło się tutaj w Kędzierzynie-Koźlu, że ten subregion kędzierzyńsko-kozielski i strzelecki zadecydował, że ponad siedem milionów złotych zostawiliśmy w ramach strategii niskoemisyjnej dla Miejskiego Zakładu Energetyki Cieplnej, waszego, i realizuje projekt na ponad piętnaście milionów złotych. Czyli to pokazuje, że e, komuś zależy tutaj bardzo, żeby to czyste powietrze pojawiło się wśród mieszkańców Kędzierzyna-Koźla i dzisiaj w tym pierwszym naborze na wymianę kotłów dla mieszkańców e, projekt na około osiemset tysięcy złotych, taki pilotażowy na wymianę stu dwudziestu dwóch pieców.
Ja tak mam nadzieję, że będzie więcej niż sto milionów. Na razie jest osiemdziesiąt siedem milionów, także nam trzynaście milionów brakuje do stu, do stu milionów złotych, które w latach dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego, bo to jest pieniądze, które dzisiaj podpisaliśmy do końca dwa tysiące dwudziestego, będą zrealizowane. Mieszkańc oczywiście może wybrać, bo w przypadku programu z województwa opolskiego, czyli dofinansowania z Unii Europejskiej, to jest jedną trzecią płaci województwo Marszałek województwa opolskiego, jedną trzecią płaci Urząd Miasta Kędzierzyn-Koźle, jedną trzecią mieszkaniec. W przypadku
Przepraszam, czyli w sumie dwie trzecie, a nie połowa, tak jak w przypadku gminy.
Tak, w przypadku gminy jest to pięćdziesiąt procent dofinansowania, no tylko że my ten program dofinansowania do pieców prowadzimy już od kilku lat. To, co dzisiaj podpisaliśmy, to jest novum i, i e, mam nadzieję, że ta pula się zwiększy. Jeżeli ta pula się zwiększy, oczywiście będziemy zainteresowani. Ja zresztą dzisiaj powiedziałam, że jak tylko pan marszałek ogłosi kolejny nabór, na pewno gmina Kędzierzyn-Koźle. Tylko chciałabym, żebyśmy na razie byli, żebyśmy wymieniali te piece, nie czekali na chwilę obecną, aż będzie nowy, nowy nabór, tylko po prostu wymieniali. I uważam, że to, co my robimy, czyli już do końca czerwca, czyli pierwsze półrocze, prawie dziewięćset tysięcy złotych dofinansowaliśmy naszych mieszkańców z naszej, z naszej puli. To jest dużo, ale jeszcze za mało, bo dalej jest mnóstwo kopciuchów na terenie Kędzierzyna-Koźla. Projekt, który, który, z którego się bardzo cieszę, jeszcze z obydwu projektów się bardzo, bardzo cieszę, ale ten projekt Zielone Podwórka, który sobie nazwaliśmy, który, którego oceniliśmy na trzy miliony sześćset, dostaliśmy dofinansowanie trzy miliony sto. I to są zielone podwórka, które pojawią się w przyszłym roku na, z tyłu na, na ulicy Miłej, na ulicy Powstańców, Ląpy, jeszcze jedna ulica wyleciała mi z głowy, Dmowskiego. To będą miejsca, gdzie mieszkańcy mieszkający w tych blokach będą mogli wyjść w kapciach na podwórko, posiedzieć w ładnym zielonym otoczeniu, na ławeczce. Będzie mały plac zabaw, malutki, bo to nie chodzi o to, żebyśmy place zabaw, ale takie na wyjście. I oprócz tego jest jeszcze projekt Zielone Dachy, zielone dachy na parkingach, z czego się bardzo cieszę, gdyż aktualnie wygląda to w ten sposób, że mieszkańcy przyjeżdżają samochodami, stawiają, no, przepraszam, ale powiem byle gdzie. Będzie to uporządkowane, będą takie wiaty, gdzie będzie można parkować samochody i te wiaty będą miały zielone dachy, czyli na tych, na tych dachach będą rosły rośliny.
Mhm. To jest pierwszy projekt.
To jest pierwszy projekt. Drugi projekt jest to, tak jak powiedziałam wcześniej, wymiana pieców i w takim układzie, że jedna trzecia płaci mieszkaniec kosztów wymiany pieca, jedną trzecią płaci marszałek województwa opolskiego, jedną trzecią płaci gmina Kędzierzyn-Koźle. siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt dziewięć, dofinansowanie dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset czternaście.